Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika, witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zmieniamy zawód. Słuchajcie, ciężkie czasy nastały. Czemu ja taka wygięta w ogóle jestem? Ciężkie czasy nastały, trzeba sobie radzić. Słuchajcie, dzisiaj pracujemy na cmentarzu. Będziemy pracować na cmentarzu. Czekanie na graczy. Muszę obok kogoś usiąść? Dobra, to usiądę obok ciebie. Siedzimy sobie w kościele. Wpłać 5 robux. Siedzimy w kościele i czekamy. Z trójką, chodźcie tutaj ktoś do nas. O, super, jaka kolorowa postać. Alicia, ale fajnie. Nie no, chodź, chodź. Trochę nam ominisz pracę. Słuchajcie, fajny teleport w kościele na ławce. Na cmentarzu. Jakby co? No 40 sekund? O, dobra. Już myślałam, że się nie połączymy. Jesteśmy z pierwszej osoby, czyli coś, czego bardzo nie lubię. Bacon boy. Ej, wszyscy wyglądają tak samo. Pracownicy, co to jest? A, podnieś śmieci w budynku. No dobra. No dobra, w budynku mogę zostać. Nie wiem, jak długo mi to pomoże, że siedzę w budynku. Jezu, myślałam, że on twarzy nie ma. O Boże, myślałam, że on twarzy nie ma. O Boże, myślałam, że on twarzy nie ma. Ktoś drzwi otworzył? Omygy. Omygy, to jest jakiś telefon. Nie siadaj. Wyjdź stąd, trzymaj się kumpli. Coś mnie swędzi? Czekajcie. Latarka. Chodźcie razem, co? O, banana. Banana! On się bawi latarką, czy tam coś fleszuje się na zewnątrz? Dobra, już, chodźcie. A nie dzwoni telefon. Głucha jestem. Poczekajcie, co? Aha, dobra, ktoś sobie jaja robi o tej godzinie. Okej. Tam mam jakieś zadania. Poczekajcie, podgłosiłam ten grę, ale jak mi to coś wyskoczy, to ja walnę. Idziecie? Ja nie chcę być sama na cmentarzu w nocy! Zdobądź łopatę z szopy. Wykop groby w oznaczonym miejscu. Chodzę po grobach. Gdzie to jest? Tam. Boże, co to? Co to za dźwięk? Co to jest za dźwięk? Duchy jakieś? Bateria, mogę to wziąć? Nie, ale jakby co to mogę, dobra. Gdzie jest ta latarka? Tutaj. Łopatę musicie wziąć! Łopatę! Łopatę weźcie! Jedziemy stąd. Idziecie? Macie łopatę? Nie ufam wam. Idziemy wykopać groby. Czemu kopiemy groby w nocy? W dzień nie można w ogóle. Po co? Jakby nie ma zlecenia, mamy kopać groby? To tu chyba.
Gdzie coś się odsunę chyba trochę. Dobra. Jak bardzo mamy kopać te groby? O Boże. O Boże, czy to jest mój grób? O Boże, czy to jest nasz grób? Czy to jest mój grób i moich znajomych? O Boże, moi koledzy, moi koledzy. Już wykopaliście? Ale wy szybcy jesteście. Cześć. Ej, latarka mi chyba nie działa. Ej, latarka mi chyba nie działa, ja muszę iść tam po baterię. Czemu nie mogłam od razu wziąć baterii? Nie można marnować latarki. Na przykład w budynku. Nie można. Bekon, też idziesz po baterię? No. Mogę wziąć tę baterię? No nie mogę. A, czyli mogę, tylko mi nie pokazuje po prostu, że wzięłam baterię. Po prostu trzeba w to wejść. Dobra, tam mam jeszcze... No jeszcze mam te groby kopać? Ile tam tych grobów jeszcze jest? Wszyscy się rozdzieliliśmy bardzo mądrze. Nie, dobra, to jest chyba mój kumpel. To jest mój kumpel od grobów. No przecież już są wykopane groby. Nie rozumiem jakby. Halo? No już bardziej się nie da ich wykopać. Dobra, słuchajcie, idę z wami. Bo ja się boję. Ja się boję. Aha, dobra. Teraz zdobądź mopa i wyczyść łazienkę. Czemu my to wszystko w nocy robimy? Zdobądź mopa. Skąd mam zdobyć mopa? W łazience będzie? Czy to jest łazienka? Powinna być. A, dobra. Mop 3 E. Dobra. Mop 3E. Mop 3E. Mop 3E. Sprzątamy razem? Dobra, dziękuję. Dziękuję, kumple. Co tam było? Kumple? Kumple? Umieść kwiaty. Kwiaty! Będziemy sadzić kwiatki w nocy. Tak i właśnie w tamtym kierunku mamy biec. Gdzie to coś poszło? Na cmentarzu! Jeszcze powiedzcie mi, że trzecia jest.
Dobra. Więc jak mi coś za chwilę wyskoczy. Czekajcie, gdzie są moi kumple? Dobra, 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 ja się muszę kumpli trzymać, bo się boję. Bardzo mi kiepsko działa latarka. Jakby mocno spojrzę w dół, to w ogóle mi nie działa. O, widzicie? W ogóle nie mam. Ale tutaj mam. Czym ty jesteś? Skałą. Aha. Pff. Odbierz telefon. Dzwoń telefon! Jakby nie było tych powiadomień, to nie słychać go, nie? O, teraz słychać. Otrzymujemy doniesienia o dziwnej aktywności. Kolego, stój. Wydarzył się nad cmentarzem. Musimy wpaść i zadać ci kilka pytań. Co to może znaczyć? Nie wiem, ale na pewno mi się to nie podoba. Co robimy? O Jezu. Nie mam dużo czasu, cokolwiek zrobisz. Nie idź z... Oni nie są tym, kim... O Boże. Przerwa w dostawie prądu? Mam nadzieję, że nie przerwa w dostawie baterii do latarek. Co to za dźwięk? Tak, idź sprawdź. Idź sprawdź. To jest właśnie bardzo mądre, żeby iść sprawdzić. Dobrze, że idziemy chociaż gęsiego. Chociaż nie, w sumie to może nie dobrze, że idziemy gęsiego. Co to? Co <gasps> to jest? Co to jest? Kosmita jakiś? Co to było? Co to było? O Boże, tam mamy jakąś tą wyczyść śmieci z grobów. Idziemy wyczyścić śmieci z grobów? O Boże. No chodźcie ze mną. No chodźcie ze mną. Na coś trzeba umrzeć, prawda? Pick up. Niekoniecznie to jest jakby moje marzenie, żeby mnie kosmita zabił. No. O nie, nie mam latarki. O nie, nie mam latarki. O nie, i teraz mam sama tam iść? Chyba nikt nie ma latarki. Skąd ty wiesz, gdzie ty biegniesz w ogóle? Ja po prostu biegnę za twoim nikiem, bo ja nic nie widzę. Nic kompletnie nie widzę. Ciemność. Dobra, jest chata. Poczekaj, bo ja cię wyprzedzam? Z tej strony? Dobra. Weź baterię. No teraz mogę wziąć baterię. <gasps> Nara! Nara, idź pierwszy.
Wyjdź z agentem Adamsem lub zostań. Z jakim agentem Adamsem? Tu nie ma żadnego Adamsa. Jak go popchnął? Jak go popchnął? Dobry ziom. Ja nie rozumieję, co ty mówisz, ale dobra. Ja chcę być po środku, mogę być po środku. Mogę być pomiędzy wami, czuję się trochę bezpieczniej. Gdzie my lecimy teraz? Co tam jest? Brama? O, brama. Dzień dobry. Kontynuuj coś tam, coś tam. Wyjdź, wyjdź czy wyjedź, wyjdź. Odbierz telefon. Niech ktoś idzie odebrać telefon. Ja chyba chcę z nim zostać, wiecie? Pójdzie ktoś ze mną? Ja was nie rozumiem! No chodźcie ze mną! Halo! No to ja też mam w nosie, też nie odbieram telefonu. Jak wy nie idziecie, to ja też nie idę. Nie ma, wy sobie tu będziecie stali, a ja co? Chevrolet. Czy ja muszę odebrać ten telefon? Co się stanie, jak się nie odbierze? Nawet nie próbuj z gry wychodzić. Nie próbuj nawet, kurde, wychodzić z gry i mnie tu zostawiać samego. Samej. Idę odebrać ten telefon, bo przecież nikt nie pójdzie. Czy on tam jest cały czas? Ja nie wierzę, on z gry wyszedł. On wyszedł z gry, no nie. Znaczy tam spoko, tylko że jest ciemno, a ja mam bardzo delikatne serce i dostanę zawału. A nie chciałabym dostać zawału. W sumie raczej nikt by chyba nie chciał. Jeny, nie podoba mi się. Nie podoba mi się. Wyszli se z gry. I myśleli, że ja ich rozumiem, co oni piszą.
You need to trust me. They're looking for you. Don't go outside.
Musisz mi zaufać, coś tam, coś tam, coś tam. Każ agentowi wyjść? Ja nie chcę mu kazać wyjść. Mam tam iść? On jest w szopie? O Jezu. Nie mam pojęcia, co mam robić. Jestem sama. Oni położyli kwiatki na grobach i sobie poszli. Aha. <gasps> Okej, mam się nie ruszać? Jak długo mam się nie ruszać? Jak długo mam się nie ruszać? <gasps> Jak długo mam się nie ruszać? Już koniec? O, nie zabiłam agenta? Kochani, zabiliśmy razem agenta w sumie. <laughs> Słuchajcie, dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Jeżeli filmik wam się spodobał, to zostawiajcie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze. Link do gry oczywiście zostawiam wam w opisie. I do zobaczenia. To pa pa!